Coś porusza się w twojej świadomości i po raz pierwszy od dłuższego czasu czujesz, że to coś więcej niż zbieg okoliczności. Wzorce, podszepty, powracające myśli, to, co kiedyś zbywałeś jako przypadkowe, teraz zaczyna tworzyć wiadomość. Czujesz to w swojej piersi, w cichych chwilach, gdy rozproszenia znikają. Wszechświat cię wzywa. Nie hałasem, nie siłą, ale cichą władzą czegoś starożytnego i prawdziwego. Miałeś to usłyszeć właśnie teraz. Wszystko, czego doświadczyłeś do tej chwili, przygotowało cię do zrozumienia tego, czego wcześniej nie mogłeś pojąć. To wezwanie nie jest nowe, jest po prostu głośniejsze, ponieważ wreszcie słuchasz. Ból złagodził twoje mechanizmy obronne. Rozczarowanie zdarło z ciebie iluzję. I w braku wszystkiego, czego myślałeś, że potrzebujesz, dotarłeś tutaj, otwarty. Pytania, które kiedyś cię dręczyły. Dlaczego ta cisza? Dlaczego to opóźnienie? Dlaczego ten ból serca? Teraz są składane w coś wyższego. Wszechświat nie był nieobecny. Projektował coś daleko wykraczającego poza powierzchowne odpowiedzi, których kiedyś się domagałeś. Widzisz, opóźnienie to nie odmowa. To święta pauza. To różnica między budowaniem szałasu w pośpiechu, a rzeźbieniem fundamentów sanktuarium, które przetrwa pokolenia. Wielu wierzy, że są gotowi na to, o co proszą, ale wszechświat w swojej nieskończonej mądrości czeka, aż twoja dusza będzie wystarczająco silna, by unieść błogosławieństwo, nie załamując się pod jego ciężarem. I to opóźnienie, to, przez które przepłakałeś, z którym walczyłeś i o którego koniec błagałeś, nie jest karą. To ponowne dostrojenie. Nigdy nie byłeś ignorowany, byłeś formowany. Wersja ciebie, która prosiła, nie była jeszcze wersją, która mogłaby utrzymać spełnienie tej prośby. Więc wszechświat w swoim miłosierdziu rozpoczął ukrytą pracę, której nie zawsze mogłeś dostrzec. Pozwolił, by rozpadły się rzeczy, które desperacko próbowałeś utrzymać. Usunął ludzi, którzy już nie pasowali do twojego przeznaczenia. Zamknął drzwi, przez które nigdy nie miałeś przejść. A ty opłakiwałeś te zakończenia, nie zdając sobie sprawy, że były one początkami w przebraniu. Rozważ ten paradoks. Największe przełomy często przychodzą przebrane za załamania. To, co wygląda na upadek, jest czasem oczyszczeniem gruntu pod nowy fundament. Modliłeś się o jasność, a zamiast tego przyszedł chaos. Ale z perspektywy czasu chaos przyniósł jasność. Straciłeś to, co myślałeś, że potrzebujesz i odkryłeś, kim naprawdę jesteś. To jest boski projekt ukryty pod opóźnieniem. On nie tylko zmienia twoją sytuację, on zmienia ciebie. A jednak nawet wiedząc o tym, czekanie wciąż boli.
Są dni, kiedy czujesz się zapomniany, chwile, gdy wiara jest słaba, a nadzieja migocze. Ale niech ta prawda cię zakotwiczy. Wszechświat nie sprowadził cię tak daleko, by cię porzucić. Ta sama siła, która reżyseruje pory roku, przesuwa gwiazdy i kręci galaktykami, nie przeoczyła twojego życia. Nie jesteś przypadkiem. Jesteś celowym stworzeniem poruszającym się przez precyzyjne rozwinięcie. Wyobraź sobie swoją podróż jako gobelin oglądany od tyłu. Nici wydają się splątane, kolory się gryzą, obraz wygląda jak bałagan, ale odwróć go, a zobaczysz arcydzieło. W tej chwili patrzysz od tyłu. Panuje zamęt, ale wszechświat widzi przód i gdy nadejdzie właściwy czas, zostanie ci pokazany pełny obraz. Zrozumiesz, dlaczego czerwona nić bólu musiała przeplatać się ze złotą nicią radości. Nic nie zostało zmarnowane, nic nie było przypadkowe. Więc zanurz się w tym. Wezwanie to nie tylko zaproszenie do otrzymania, to wezwanie do zaufania, do porzucenia harmonogramów i do uznania, że opóźnienie nie jest brakiem ruchu. To przygotowanie świętego rodzaju. Nie utknąłeś. Jesteś ustawiany na właściwej pozycji. A kiedy wszystko się zestroi, zrozumiesz, że czekanie nigdy nie było puste, było wszystkim. A teraz, gdy zaczynasz dostrzegać boski projekt pod opóźnieniem, pojawia się coś głębszego, coś, co często pozostaje niezauważone, a jednak ma ogromną moc. Cisza. Nie brak aktywności, ale ciche pole, na którym wszechświat wykonuje swoją najgłębszą pracę. Po całym hałasie rozczarowań i upadku starych oczekiwań znajdujesz się otoczony ciszą. To nie jest kara. To zaproszenie. To, co postrzegasz jako ciszę, jest w rzeczywistości świętą przestrzenią, a w niej wszechświat się nie ukrywa. On doskonali. Cisza to miejsce, w którym zaczyna budzić się twoja prawdziwa siła. W braku ciągłych odpowiedzi zaczynasz słyszeć głos własnej duszy. Uczysz się odróżniać hałas od prawdy, to, co pilne, od tego, co istotne. Wielu ucieka od ciszy, bojąc się, że sygnalizuje opuszczenie, ale mądrzy uczą się wchodzić w nią dobrowolnie. To właśnie w tych cichych przestrzeniach korzenie odporności rosną głęboko i niewidocznie. Nie jesteś ignorowany, jesteś wyposażany. Pomyśl, jak drzewo stoi zimą, bez liści, bez owoców, bez oznak wzrostu. Dla przypadkowego obserwatora wydaje się martwe, ale pod powierzchnią oszczędza energię, wzmacnia swój rdzeń, przygotowując się na nadchodzący sezon. Twoje życie odzwierciedla ten sam rytm.
Cisza jest twoją zimą. Wszechświat umieścił cię w tej ciszy nie po to, by ci czegoś odmawiać, ale by cię wzmocnić. To, co wydaje się stagnacją, jest w rzeczywistości ochroną. W tej ciszy jest duchowa inteligencja, której słowa nie mogą dosięgnąć. Uczy cię cierpliwości bez wykładów, wytrwałości bez wyjaśnień. Zmusza cię do siedzenia z pytaniami, od których kiedyś próbowałeś uciec, do przyjęcia niepewności jako nauczyciela, a nie wroga. Wszechświat ufa ci na tyle, by milczeć. Zaufaj mu na tyle, by zostać. Nie spiesz się z lekcją. Nie błagaj znów o hałas. Mądrość, którą teraz zdobywasz, posłuży ci, gdy nadejdą odpowiedzi. Nawet historie zapisane w świętych tekstach mówią o tej świętej ciszy. Józef przetrwał lata w więzieniu, zanim wkroczył w swoje przeznaczenie. Jezus czekał dni, zanim wrócił, by wskrzesić Łazarza. To nie były opóźnienia z obojętności, ale okresy boskiego zamysłu. Cisza nie jest nieobecnością Boga, często jest jego najbardziej kochającą strategią. Nie jesteś pomijany, jesteś chroniony przed przedwczesnym odsłonięciem. Presja, by wymusić jasność, może być przytłaczająca, ale jasność wymuszona jest często powierzchowna. Wszechświat nie jest zainteresowany dawaniem ci powierzchownego spokoju. Chce zbudować pokój w twoich kościach, w twoich reakcjach, w sposobie, w jaki wstajesz każdego ranka. Tego rodzaju głębia jest wykuwana tylko w ciszy. Stajesz się osobą, która może stać w burzy i wciąż być ugruntowana. Cisza wykuwa w tobie tę kotwicę. W tej przestrzeni zaczynasz także rozumieć, że nie wszystko trzeba zrozumieć od razu. Niektóre odpowiedzi objawiają się dopiero wtedy, gdy twoje serce stanie się wystarczająco silne, by je przyjąć. Wiara nie jest zaprzeczeniem zamętu, to wybór, by iść naprzód, nawet gdy jasność jeszcze nie nadeszła. Iść przez wiarę to wybierać pokój zamiast paniki w ciszy, ufając, że wszechświat jest już przed tobą, rozwiązując to, czego jeszcze nie widzisz. Pozwól ciszy cię uczyć. Pozwól jej zedrzeć to, co fałszywe, kruche, co nie mogłoby pójść za tobą do następnego sezonu. Jest coś pięknego w uświadomieniu sobie, że możesz stać, nawet gdy nic na zewnątrz się nie zmienia. Ten rodzaj wewnętrznej ciszy jest rzadką mocą. Nie da się jej udawać, nie da się jej kupić. Można ją rozwinąć tylko wtedy, gdy hałas cichnie, a twoja dusza wreszcie skupia się. I powoli, bez ostrzeżenia zaczynasz się zmieniać. Już nie gonisz za każdym przelotnym znakiem. Przestajesz domagać się następnego rozdziału przed czasem. Siedzisz w ciszy i zaczynasz jej ufać. Coś głęboko w tobie mięknie, nie w słabość, ale w mądrość. Ta cisza stała się twoim sanktuarium. A w niej znalazłeś coś jeszcze silniejszego niż odpowiedzi. Znalazłeś obecność, cel i pokój.
To, co kiedyś wydawało się boskim dystansem, teraz objawia się jako bliskość poza emocjami. Wszechświat nie krzyczy, gdy mówi do duszy, nie spieszy się, nie boi się. A teraz ty też nie. Twoja siła nie jest już zależna od wyników. Została zakorzeniona w wiedzy, że nawet w ciszy nigdy nie jesteś sam. Wszechświat jest bliżej niż oddech, a jego wyczucie czasu, choć tajemnicze, jest zawsze idealne. Gdy cisza staje się twoim sanktuarium, zaczyna objawiać się coś głębszego. Nie w formie nagłej jasności, ale jako powolna, świtająca świadomość, że wszystko rozwija się zgodnie z rytmem większym niż twój własny. Już nie tylko znosisz przestrzeń między jeszcze nie a wreszcie. Zaczynasz dostrzegać delikatny układ za opóźnieniami, choreografię pod chaosem. Wyczucie czasu, kiedyś postrzegane jako wróg, zaczyna wyglądać bardziej jak sojusznik. Im bardziej wyciszasz swój wewnętrzny opór, tym bardziej słyszysz rytm tempa wszechświata, subtelny, celowy i niezawodnie precyzyjny. To, co kiedyś brałeś za pustkę, jest w rzeczywistości porządkiem w trakcie tworzenia. Jest coś głęboko pięknego w sposobie, w jaki wszechświat się porusza. Nie szarpie się, ani nie stresuje. Nie działa w pośpiechu ani w strachu. W przeciwieństwie do ludzkiej pilności, która często wynika z niepewności, boskie wyczucie czasu działa z głęboką pewnością. Wszechświat nie musi udowadniać siebie szybkimi odpowiedziami. Mówi językiem precyzji, zawsze umieszczając ludzi, okoliczności i możliwości w jednej linii, nie po to, by zadowolić twój harmonogram, ale by chronić twoją duszę. W jego powolności jest symetria. To, co wydaje się opóźnieniem, jest często ukończeniem niezliczonych ukrytych zestrojeń, które musiały się zgrać, zanim twoja modlitwa mogła zostać wysłuchana. Kiedy zaczynasz to dostrzegać, zaufanie zaczyna przeważać nad lękiem. Wyczucie czasu to nie tylko kwestia przypadku, to inteligencja w ruchu. Weźmy za przykład orbitę Ziemi. Słońce nigdy nie wschodzi o chwilę za wcześnie, ani nie zachodzi o sekundę za późno. Pory roku rozwijają się z zamysłem. Natura nie spieszy się, a jednak wszystko osiąga. Twoje życie nie jest mniej skomplikowane. Każda chwila czekania to wszechświat przesuwający elementy w twoim imieniu. Kiedy modlisz się o zmianę, on przestawia serca ludzi, których jeszcze nie spotkałeś, zamyka drzwi, o których nie wiedziałeś, że ci zaszkodzą i buduje mosty, przez które dopiero przejdziesz. Boskie wyczucie czasu nie polega tylko na tym, że ty otrzymujesz. Chodzi o to, by wszystko było gotowe na przyjęcie ciebie. Mogłeś modlić się z pasją, z wytrwałością, a i tak spotkałeś się z ciszą.
Ta cisza nie oznaczała, że wszechświat cię ignoruje. Przygotowywała błogosławieństwo, by nadeszło w sposób, w jaki miało, w całości, trwale i w zgodzie z twoim wzrostem. Szybkie odpowiedzi rzadko mają wagę. Często są tymczasowymi opatrunkami na głębokie rany duszy. Ale odpowiedzi, które przychodzą w boskim czasie, niosą mądrość, uzdrowienie i trwałość. One nie tylko zaspokajają twoją natychmiastową potrzebę, ale podnoszą całą twoją istotę. To jest święta hojność wszechświata. On nie tylko odpowiada na twoje słowa, on słucha dojrzałości twojego ducha. Wyobraź sobie swoje życie jako wielką symfonię. Każdy rozdział, każda lekcja, każde pragnienie jest instrumentem w orkiestrze. A teraz wyobraź sobie, co się dzieje, gdy jeden instrument zaczyna grać za wcześnie lub nuta jest trzymana za długo. Harmonia się psuje, piękno zanika. Wyczucie czasu w muzyce jest wszystkim i tak samo jest w twoim życiu. Możesz nie rozumieć, dlaczego pewne relacje musiały się zakończyć lub dlaczego pewne okazje przepadły, ale dyrygent widział coś, czego ty nie mogłeś. Aby zachować integralność muzyki, dokonał korekt. Gdy nadejdzie właściwy czas, każda nuta, twoje uzdrowienie, twój przełom, twoja radość zabrzmi dokładnie tak, jak powinna. Nie wcześniej, nie później, dokładnie na czas. Opóźnienia często wydają się rozczarowaniami, zwłaszcza gdy zainwestowałeś swoją wiarę. Ale w tych opóźnieniach ukryta jest łaska, którą zrozumiesz dopiero z perspektywy czasu. Wiele rzeczy, o które błagałeś w poprzednich sezonach, zaszkodziłoby ci bardziej niż pomogło. Prosiłeś o otwarcie drzwi, ale wszechświat widział, co było za nimi. Błagałeś o utrzymanie związku, ale nigdy nie było mu pisane zapuścić korzeni w twojej przyszłości. Ochrona często przychodzi przebrana za niewysłuchane modlitwy. Gdybyś tylko mógł zobaczyć ciężar, jaki te odpowiedzi by na ciebie nałożyły, podziękowałbyś ciszy za to, że powiedziała – jeszcze nie. W końcu zaczyna formować się jasność, nie zawsze w formie nagłego objawienia, ale jako spokój, który nastaje, gdy kawałki układanki wreszcie pasują do siebie. Uświadamiasz sobie, że niektóre z twoich najgłębszych zawodów miłosnych były w rzeczywistości ukrytymi przekierowaniami. Odrzucenie w pracy doprowadziło cię do czegoś bardziej satysfakcjonującego. To opóźnienie dało ci czas na rozwinięcie dyscypliny, na której teraz bazujesz. Osoba, która odeszła, zrobiła miejsce dla kogoś prawdziwie zestrojonego z twoją duszą. Kiedy boskie wyczucie czasu się rozwija, nie prosi o potwierdzenie. Objawia swoją doskonałość przez niezaprzeczalną słuszność. Walka wtedy nie miała sensu, ale teraz? Teraz opowiada historię.
Gdy zaczniesz żyć ze świadomością wyczucia czasu wszechświata, twoja relacja z samym czasem zacznie się uzdrawiać. Już nie pędzisz do niewidzialnej mety, ani nie konkurujesz z historiami sukcesu innych. Przestajesz traktować każde opóźnienie jako porażkę i zaczynasz postrzegać je jako doskonalenie. Presja opada. Strach przed przegapieniem zostaje zastąpiony zrozumieniem, że to, co jest twoje, nie może zostać utracone. To, co jest zgodne z celem twojej duszy, nie może cię ominąć. Kiedy nadejdzie czas, nadejdzie. I kiedy nadejdzie, nie będzie to odczuwane jako coś wymuszonego. Będzie to odczuwane jak powrót do domu. Nawet niepowodzenia nabierają nowego znaczenia. Już nie podważają twojej wiary. Zamiast tego wyostrzają twoją zdolność rozróżniania. Każde nie postrzegasz jako przekierowanie, a nie odrzucenie. Ufasz, że ta sama moc, która zamknęła jedne drzwi, otwiera inne, lepiej dopasowane do twojego powołania. Ta świadomość zmienia sposób, w jaki znosisz czekanie. Już cię nie wyczerpuje, wzmacnia cię. Zaczynasz czekać nie z lękiem, ale z oczekiwaniem. Twoja wiara nie jest już narzędziem do targowania się. Staje się miejscem odpoczynku. I tak, piękno wyczucia czasu wszechświata tkwi nie tylko w tym, co przynosi, ale w tym, jak cię przemienia, podczas gdy czekasz. Nie jesteś już tym, kim byłeś na początku tego sezonu. Stałeś się głębszy, jaśniejszy, bardziej ugruntowany. To, co nadchodzi, to nie tylko wysłuchana modlitwa, to lustro odbijające siłę, którą zbudowałeś i mądrość, którą zdobyłeś. Boskie wyczucie czasu nigdy nie zmienia tylko twojego życia. Ono przekształca twoją duszę, by mogła je pomieścić. Idź dalej. Przybycie jest blisko, a kiedy nadejdzie, będzie warte więcej niż całe czekanie. Kiedy zaczniesz ufać rytmowi wyczucia czasu wszechświata, zacznie się rozwijać kolejne objawienie, które przemieni sposób, w jaki interpretujesz każde wzloty i upadki, każdą zysk i stratę. Zobaczysz, że twoja podróż nie jest rządzona przez chaos, szczęście czy przypadkowość. Istnieje panowanie ogromne i święte, które trzyma wszystko razem. Wszechświat nie tylko jest na czas, jest suwerenny. On nie tylko odpowiada, on panuje. Ta sama siła, która zapewniła, że twoje wyczucie czasu było idealne, zapewnia również, że każdy szczegół, nawet te, które cię złamały, są pod boską kontrolą. To uświadomienie przynosi pokój. Nie dlatego, że twoje problemy znikają, ale dlatego, że już nie stawiasz im czoła, wierząc, że jesteś sam w burzy. Panowanie oznacza, że istnieje cel większy, niż jesteś w stanie pojąć. Nawet twoje błędy nie są wystarczająco potężne, by zniweczyć plany, jakie wszechświat ma dla ciebie. Nie zostałeś tu umieszczony, by błądzić bez celu.
Twoje istnienie nie jest przypadkiem, a twoja podróż, jakkolwiek kręta, jest prowadzona. Pod pozornym nieładem kryje się doskonały porządek, poruszający się niewidocznie. A czasami wszechświat musi zburzyć to, co zbudowałeś zbyt małe, by dać ci przestrzeń na coś większego. Wyobraź sobie swoje życie jako dom w remoncie. Jesteś zadowolony z układu, skromnego, łatwego do opanowania, przewidywalnego. Ale wszechświat widział pałac w twoim potencjale. Więc zaczął burzyć ściany, poszerzać fundamenty i budować nowe skrzydła, których nigdy nie planowałeś. Na początku rozbiórka jest dezorientująca. Opłakujesz to, co znajome. Ale w końcu widzisz, to nie była destrukcja, to była rekonstrukcja. Puszczenie kontroli jest trudne, ponieważ wydaje się to poddaniem się niepewności. Ale w rzeczywistości jest to powrót do zestrojenia. Panowanie oznacza, że nie musisz wymuszać wyników, nie musisz manipulować ani chwytać. Możesz żyć z otwartymi rękami, wiedząc, że to, co jest ci przeznaczone, już do ciebie zmierza. Kiedy rezygnujesz z iluzji kontroli, zyskujesz coś nieskończenie cenniejszego – pokój. A z tym pokojem zaczynasz poruszać się inaczej. Podejmujesz decyzje nie ze strachu, ale z jasnością. Działasz nie po to, by gonić za uznaniem, ale by spełniać cel.